To już kolejne O tym się mówi, czas na O tym się mówi. Przed mikrofonem Beata Hołubowicz-Stachaczyk i mój gość Magdalena Olszewska, artysta grafik. Witam pani, pani Magdo.
Witam serdecznie.
Pani Magdo, grafik. To nie jest często spotykana dziedzina artystyczna, częściej wśród kobiet czy wśród mężczyzn jest preferowana?
Szczerze mówiąc, chyba w ogóle sztuka ostatnimi czasy jest bardziej preferowana przez kobiety.
Wrażliwsze?
Może tak, może po prostu dlatego, że kobiety coraz bardziej ekspansywnie opanowują różne dziedziny życia.
No brzmi to groźnie dla mężczyzn.
Może troszkę groźnie. Wydaje mi się, że dawniej było więcej mężczyzn w ogóle w zawodzie artysty, bo to jest ciężki zawód. To jest taki zawód, ja zawsze troszkę się śmieję, taki zawód górnika. Trzeba się ubrudzić, napocić, nawąchać różnych szkodliwych substancji. Także kobietom jest w tym zawodzie ciężko.
Czyli szkodliwe te substancje są w dalszym ciągu, tak? Bo niby dążymy do tego, żeby ekologiczne było to wszystko koło nas, troszeczkę się to doskonali, a jednak pani mówi, że to wcale nie jest tak wesoło.
No, pewne technologiczne zawiłości wciąż pozostają takie same. Bardzo trudno jest od nich odejść i zastąpić je innymi, bardziej nowoczesnymi czy mniej szkodliwymi, bo najczęściej wtedy dają też inne efekty po prostu. Także te technologiczne sprawy, techniczne wciąż są takie same, niestety. W wielu technikach graficznych używa się kwasów. No ja, to są techniki głównie wklęsłe i płaskie. Ja raczej takich technik nie stosuję, ale mimo wszystko no, są to farby, rozpuszczalniki. Farby są to toksyczne jednak substancje, farby drukarskie.
Czyli tak, czyli to jest zawód, który po pierwsze jest trudny, po drugie chyba kosztowny, bo przecież żeby przygotować choćby jedno, jedno takie dzieło, to, to, to jak pani mówi, jest mnóstwo tych preparatów, które są potrzebne. I trzecia rzecz, to ten zawód pieniędzy raczej nie daje. Dobrze mówię?
Hmm. No chyba tak, ale ja myślę...
Można się utrzymać, wykonując tylko to, co się kocha, czyli, no bo myślę, że artysta, plastyk, jakikolwiek artysta, czy to muzyk, czy to grafik, to, to musi kochać to, co robi.
No oczywiście, że tak i, i chyba z tej miłości właśnie woli e, tworzyć niż być bogatym, no to chyba jednak najczęściej taki wybór jest.
Ale można się utrzymać?
E, myślę, że są tacy, którzy się utrzymują na pewno, e, jakoś im się udało. No, ja mogę mówić o sobie, no, mnie się nie udało utrzymywać do tej pory ze sztuki tylko.
Niestety, ale nie tracę nadziei. Może kiedyś przyjdą takie dobre czasy.
No,
Chociaż jak mówił Tatarkiewicz, sztuka jest zawsze dla potomnych.
właśnie chciałam powiedzieć, że trzeba czasami umrzeć, żeby następne pokolenie doceniło dopiero to, że to było niesamowitej wartości, co artysta tworzył.
Tak, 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 tak.
I to tak historia chyba pokazuje niestety.
Chyba niestety tak. Ale mam córkę, ona może będzie miała dzieci, to może w, w kolejnym albo jeszcze następnym pokoleniu moje prace komuś się przydadzą w sensie materialnym, finansowym, takim bardzo przyziemnym. Zobaczymy.
A ma zdolności? Też takie plastyczne, tak?
Córka. Córka ma zdolności teatralne, chociaż plastyczne też, ale generalnie no też niestety zajęła się sztuką, jest w szkole teatralnej, także no cóż, no gdzieś ta wrażliwość artystyczna w rodzinie wciąż krąży.
A czemu pani powiedziała niestety? Tak, tak ciężko jest człowiekowi, który jest artystą?
Ciężko, ciężko.
Pod jakim względem? Co jest najtrudniejsze w tym zawodzie? Czy to w ogóle jest zawód? Czy to można tak mówić?
No właśnie, czy to można tak mówić? Też się nad tym często zastanawiam. Ja myślę, że to jest taki sposób na życie, taki sposób na porozumiewanie się z drugim człowiekiem bardziej niż zawód, bo oczywiście można potraktować sztukę w sensie takiego rzemiosła czy takiego wytworu o sensie praktycznym.
Tylko że wtedy to już nie jest sztuka, prawda?
No właśnie, tylko czy to jest ta prawdziwa sztuka, czy to jednak jest rzemiosło?
Rzemiosło. Bo przecież pani, tak sobie pomyślałam, pani na pewno by sobie świetnie poradziła z robieniem wisiorków. To by było masowe, bo przypuszczam, że z, z pani zdolnościami to wykonanie jakichś prostych kresek, które sprawiałyby wrażenie, że wygląda to no super, to jest żaden problem. Tylko czy to na tym rzecz polega?
No właśnie, a poza tym no nawet te wisiorki czy inne elementy o charakterze plastycznym, takim użytkowym, no to zawsze to, to jest jednak taki element życia na ostatnim miejscu. Dzisiaj czasy są takie bardzo konsumpcyjne i jednak każdy dąży do tego, żeby zaspokoić takie bardzo prozaiczne potrzeby, a ta potrzeba obcowania ze sztuką, no nawet chociażby w tym wisiorku, jest zawsze na ostatnim miejscu, więc to jest mimo wszystko byłoby bardzo niepewne. No bo można sprzedać jednego dnia dziesięć wisiorków, a potem przez rok żadnego, prawda? Jeżeli już mówimy o tych wisiorkach, ale to nieważne, co to będzie, prawda? Niemniej jednak no, chleb trzeba kupić codziennie, a sztukę, sztukę nie, nie trzeba.
Powiedziała pani, że to jest kontakt z drugim człowiekiem. Jak często pani udaje się nawiązać taki kontakt, jakby pani oczekiwała? Tę rozmowę po, poprzez sztukę.
To trudno określić, ponieważ ja tworzę, wyrażając siebie, jakby pozostawiając taki własny ślad w tych pracach.
Oczekuje pani zrozumienia z drugiej strony przez odbiorcę?
Nie, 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 absolutnie nie.
A interesuje panią, jak odbiera i co widzi w tych pani pracach?
I oczywiście, że tak, tak, naturalnie to jest bardzo ciekawe, interesujące, bo każdy zobaczyć tam może coś zupełnie innego.
No właśnie, i zdarza się, że spotyka pani ludzi, którzy widzą podobnie jak pani, czy raczej za każdym razem każdy odbiera tę sztukę w sposób inny?
Myślę, że każdy odbiera w sposób inny, ale zdarza się oczywiście spotkać taką osobę, która czuje bardzo podobnie, a nawet prawie tak samo. To jest możliwe. To mnie się to zdarzyło.
Czy to oznacza, czy to oznacza, że z taką osobą, gdyby pani zaczęła rozmawiać tak, jak my w tej chwili rozmawiamy, to znaczy, że dobrze by się pani rozmawiało?
Tak, oczywiście, to jest takie porozumienie w pół słowa, to jest czasem tylko gest, spojrzenie i wie się, o co chodzi. Natomiast to zdarza się rzadko jednak, no bo każdy z nas jest inny i każdy...
No tak, co autor miał na myśli, prawda?
Tak, tak.
Pytanie, które nigdy nie powinno paść właściwie.
No właściwie tak. W ogóle całe teoretyzowanie sztuki uważam za troszkę przerysowane i takie stworzone dla potrzeb wyjaśnienia czegoś, co, czego właśnie nie powinno się wyjaśniać, bo po to tworzy się formę plastyczną, strukturę wizualną, żeby była tym niewerbalnym językiem. Niemniej jednak człowiek wciąż ma takie dążenie i taką potrzebę, żeby przełożyć wszystko na język werbalny, bo on jest dla niego taki bardziej zrozumiały dla człowieka i taki naturalny może bardziej.
A może nie do, nie do końca właśnie jest taka potrzeba.
No i właśnie tak, tak.
Może jak takie niedomówienia zostają dzięki sztuce, to to, to jest właśnie to.
Tak.
Pani, co oczeku-, czego oczekuje Magdalena Olszewska? Co ją najbardziej satysfakcjonuje, kiedy już ma tę pracę, kiedy pani już je stworzy? I, i teraz chce je pani pokazać, pani ma za sobą szereg wystaw. Co satysfakcjonuje najbardziej artystę?
Mnie najbardziej satysfakcjonuje możliwość dalszego tworzenia. Ja zawsze niestety mam taki problem, że kiedy już przygotuję jakąś ekspozycję i ją wieszam i już ją wyeksponuję, to wydaje mi się, że to nie jest jeszcze to, że to jest straszne, że, że to nie tak miało być, tak?
Perfekcjonistka.
I, i jedyne, o czym marzę, to jak najszybciej zamknąć się w pracowni i zrobić coś innego, coś nowego. Zawsze, kiedy zobaczę już rezultat swojej pracy w jakiejś przestrzeni wystawowej, mam takie poczucie, że ojej, ja przecież to powinnam była zrobić inaczej i już szybko chcę to naprawić, poprawić.
No więc to by mnie satysfakcjonowało, gdybym ja mogła jak najwięcej tworzyć, działać. No nie jest to do końca właśnie możliwe, przez to, że jednak trzeba, mówiąc prozaicznie, żyć, zarabiać pieniądze.
Żyć jeszcze.
No ale cóż, no takie życie.
Czy zdarzyło się, że zepsuła pani swoją pracę? Była tak niezadowolona z tej pracy, że po prostu ją zniszczyła.
Czy zniszczyłam? Ja nie niszczę prac. Nie, ja w ogóle, znaczy ja jestem ciągle niezadowolona i bardzo często pracę psuję w sensie takim, że poprawiam, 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 potem ostatecznie stwierdzam, że nic z tego nie wyszło i po prostu ją gdzieś tam głęboko wpycham na najniższe, w najgłębsze szuflady.
Czyli nie było czegoś takiego, takiego. Poprawiam.
Ale bardzo często też się zdarza tak, że ja po wielu nawet latach taką pracę nagle znajdę i stwierdzam, to jest przecież właśnie to. Także to jest fascynujące, dlatego ja nie wyrzucam. Nie wyrzucam w ogóle, jestem typem zbieracza permanentnego, więc dużo rzeczy zbieram, i, a pracę szczególnie.
To zapytam się, gdzie pani to gromadzi, bo to jednak ile pani tworzy? No, no, no może to złe zapytanie w ciągu roku. Może w ogóle ile pani tworzy takie jedno dzieło? Ja to nazywam dziełem, bo to jest przecież praca artysty. Ile potrzeba czasu? Mniej więcej, pewnie czasem więcej, czasem mniej, ale to jest krótki okres, długi okres czasu.
To też trudno określić, ponieważ czasem zdarza się, że ta praca powstaje bardzo szybko, powstaje w ciągu kilku tak zwanych podejść, tak to nazywam, ponieważ nie, nie codziennie mogę.
Mhm. A ile trwa takie podejście? Bo no ja rozumiem, że jak się pani zafascynuje nowym tematem, to nic innego nie istnieje, tylko pani tworzy.
Mhm. Mhm. No myślę, że kilka godzin, nie więcej.
Jest pani w stanie się wyrwać i wrócić do normalnego świata, czy niekoniecznie?
Tak, tak. Ja już nauczyłam się tego, wykształciłam z, z konieczności taki, taką umiejętność odcięcia się nagłego od rzeczywistości i powrót.
I powrót.
Tak, to jest bardzo trudne, ale da się to zrobić.
Więc wrac- Czyli wracając do pytania, ile pani jest w stanie stworzyć, no powiedzmy w ciągu roku? Mówię, pytanie jest trochę dziwne, no bo to nie bułki w sklepie, ale mniej więcej, kilka prac, kilkanaście.
Mhm. W ciągu roku to myślę, że kilkadziesiąt nawet.
I co pani z tym robi, jeśli chodzi o magazynowanie, bo to trzeba, no przecież w odpowiednich warunkach to trzymać.
No, ciągle nie mam jeszcze całkiem odpowiednich warunków, ale pracuję nad tym. No, przechowuję po prostu, trzymam w pracowni w różnych teczkach, szafach i tak dalej.
Pani Magdo, policzyła pani wystawy swoje, które były do tej pory?
Zdaje się, tak teraz taką ewidencję zrobiłam dla potrzeb katalogu, to będzie chyba dwudziesta szósta wystawa.
To dużo, dużo tych wystaw jak dla młodego artysty, prawda?
Jak dla młodego tak, a, a czy dla mnie to <laughs> nie wiem.
<laughs> Nie no, w każdym razie no myślę, że jeszcze jest długo, długo przed panią tworzenie różnych prac, także chyba jednak młodego artysty, tak sobie myślę.
<laughs>
Czego dotyczą głównie te prace? Czy to jest, ma pani jakąś taką dziedzinę, którą kocha i, i przelewa to wszystko w tę grafikę, czy to jest właściwie wszystko, co nas otacza i nigdy nie wiadomo, co panią zainspiruje?
Tak w ogóle inspiruje mnie od zawsze kształt okrągły i wszelkie elementy składowe tego kształtu, głównie łuk, ponieważ jest to taki naturalny ślad rysującej ręki. Do tej pory najczęściej inspiracją był po prostu pejzaż, jako taki najprostszy, najbardziej naturalny dla człowieka element w otoczeniu. Niemniej jednak ostatnimi czasy i właśnie ta wystawa też jest tak, takim, takim nowum w mojej twórczości, ta, która nas czeka.
Ta, która nas czeka w najbliższym czasie,
No i jest to już może odejście jednak od pejzażu, jest to takie zagłębienie się bardziej w otchłań własnych przeżyć, emocji. Być może stanie się to troszkę mniej zrozumiałe dla odbiorcy, bo będzie pozbawione tego takiego elementu przedstawiającego, takiego łatwo odczytywalnego dla odbiorcy.
czyli co artysta dojrzewa, przechodzi w emocje teraz?
Tak, myślę, że tak. Myślę, że tak, to jest kolejny etap.
Jakiś etap kolejny?
Myślę, że dojrzewam do takiego momentu, żeby nie bać się, po prostu mówić o sobie w pracach.
Co myślę, co widzę, jak przeżywam?
Tak, tak, jak czuję. Tak, tak. Ja po prostu jest, jestem w tych pracach, to jestem ja. Tam są moje emocje, moje przeżycia.
Będziemy mogli to oglądać w Piotrkowie, prawda? W, w, proszę powiedzieć, gdzie i kiedy, bo myślę, że niektórzy będą chcieli zobaczyć pani pracę.
Tak. Hmm. Wernisaż wystawy odbędzie się w piątek, trzydziestego stycznia o godzinie dziewiętnastej w Galerii Oda przy ulicy Sieradzkiej osiem.
Czy zawsze jest trema przed nową wystawą?
Ogromna, ogromna, absolutnie.
A kiedy pani wchodzi pierwszy raz na tę wystawę, która zostaje otwarta, czy pani bardziej obserwuje tych ludzi, którzy się pojawili, ich reakcje, czy bardziej pani patrzy, czy wszystko jest w porządku, czy wystawa jest tak, jak pani sobie wyobrażała, zorganizowana? Co bardziej panią wtedy interesuje?
Najbardziej przyglądam się swoim pracom i zastanawiam się,
Czy na pewno dobrze wszystko zostało ujęte?
czy, czy na pewno tak, czy to miało być tak, ponieważ zawsze jest tak, że w małej przestrzeni pracowni widzi się troszkę inaczej.
Inne światło, przestrzeń.
Inne światło, inna przestrzeń, jest się samemu z tą pracą w takiej bardzo intymnej relacji, również w sensie dosłownym, bo jest to po prostu niewielka odległość. I nagle, kiedy ta praca dostaje taką przestrzeń, dostaje powietrze, jest w sąsiedztwie innych prac, zaczyna żyć już zupełnie innym życiem, to się staje taką nową jakością. Zawsze mam ogromny strach, Jak to będzie wyglądało właśnie w takiej całości? Czy to zadziała tak, jak ja bym chciała?
To pytając na koniec, czy czuje się Pani często właśnie taka rozczarowana tym, że nie zadziałało tak, jak Pani sobie wyobrażała? Czy tylko to jest tak troszeczkę, że coś by Pani tam zmieniła? Jakie są na ogół odczucia?
Staram się nie być rozczarowana, bo myślę sobie, że to trzeba jakoś tak z dystansem podchodzić do tego, co się robi mimo wszystko. Ale no, zazwyczaj mam już milion nowych pomysłów.
No właśnie chciałam powiedzieć, że czekają kolejne wystawy i, i tu trzeba chyba żyć kolejną wystawą.
Tak, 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 tak. Tak, tak, dokładnie tak.
A póki co przypomnijmy jeszcze raz, trzydziestego stycznia, od trzydziestego stycznia będziemy mogli oglądać wystawę Magdaleny Olszewskiej. Ona jest zatytułowana Warstwy.
Tak, tytuł wystawy Warstwy. Wystawa jest czynna do końca lutego, także kto nie zdąży na wernisaż, będzie miał szansę przez miesiąc ewentualnie zobaczyć wystawę.
Zapraszamy wszystkich. Magdalena Olszewska, artysta grafik, gość Strefy F M Piotrków.